Moto Świat, kanał tworzony z pasją.
Cześć moi drodzy, ja jestem Andrzej, a to jest kanał MOTO Świat. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was kilka propozycji samochodów za około 5000 zł. Wiem, jest to dosyć ciężki budżet. Czy uda mi się znaleźć jakieś samochody w tej kwocie, które nie zrujnują budżetu? Moje założenia są takie. Skoro jest to samochód za około 5000 zł, nie może być to samochód drogi w eksploatacji, czyli odpadają marki premium naturalnie. Będą to raczej mniejsze samochody, ale też przedstawię Wam kilka ofert samochodów większych, takich bardziej rodzinnych, też za około 5000 zł. No to co? Nie przedłużam, zaczynamy. Pierwszą moją propozycją jest Skoda Fabia pierwszej generacji, produkowana w latach 1998-2008. Facelifting miał miejsce w 2004 roku. Polecane silniki to 1.4 MPI o mocy 68 koni oraz słynne 1.9 TDI o mocy 90 koni. Występowała też wersja RS tego samochodu i co ciekawe, ona występowała z silnikiem diesla, też 1.9 TDI, ale już o mocy 130 koni mechanicznych. Ceny tych samochodów zaczynają się już od około 2000 zł, a kończą na około 12 tysiącach złotych. Oczywiście to są widełki, można znaleźć troszeczkę droższe, troszeczkę tańsze egzemplarze, ale myślę, że bez problemu taki samochód znajdziecie za 5000. I co jest jego plusem? To na pewno koszty eksploatacji, ponieważ części do tego samochodu są dosłownie wszędzie, można powiedzieć, że nawet w spożywczaku, oczywiście trochę żartuję, ale części zamiennych jest bardzo dużo, nie są one drogie. Możecie też wybrać wersję właśnie z gazem na przykład i też obniżycie sobie wtedy koszty eksploatacji takiego samochodu. Skodę Fabię 1 możecie kupić zarówno w wersji hatchback pięciodrzwiowej oraz kombi, jeżeli poszukujecie niedużego kombi, ale właśnie bardziej praktycznego od hatchbacka, to też możecie sobie poszukać takiego samochodu. Na co zwrócić uwagę przy takim samochodzie? No przede wszystkim na rdzę, no jest to już samochód, który może mieć nawet 26 lat, więc na to warto zwrócić uwagę, ale jeżeli jest zadbany egzemplarz, to bez problemu znajdziecie taki, który jeszcze nie jest jakoś super mocno skorodowany, więc myślę, że Skoda Fabia 1 to jest fajna propozycja, ale to dopiero początek, lecimy dalej. Drugą moją propozycją jest Peugeot 206, czyli ten sam segment, segment B. Występował on również w wersji hatchback oraz kombi. Ponadto była też wersja 206 CC, czyli Coupe Cabrio. Jeżeli chodzi o silniki, no to silnik 1.6, benzyna 90 koni będzie optymalnym wyborem, albo jeżeli chodzi o diesel, no to 2.0 HDI o mocy 90 koni. Te dwie jednostki myślę, że są godne polecenia i nie zrujnują waszego budżetu. Produkowany Peugeot 206 był w latach 98 do 2009, facelifting był w 2003 roku. Natomiast w 2009 przyszedł już taki bardzo gruntowny facelifting i wtedy zmieniono nazwę z 206 na 206 Plus, co oznacza, że front samochodu przeszedł dużą metamorfozę i był bardziej upodobniony do Peugeota 207 i aktualnej gamy modelowej stylistycznej z tych lat produkcji.
Ponadto zmienione też troszeczkę wnętrze. Ceny tych samochodów zaczynają się też od mniej więcej 2000 zł, a kończą na około 11-12 tysiącach złotych. Bez problemu za około 5000 zł znajdziecie zdrowy egzemplarz i co ważne, możecie trafić też taką wersję z klimatyzacją bez problemu, nawet automatyczną. Myślę, że jest to dosyć fajna propozycja, jest to wygodny samochód, da się znaleźć taki samochód bez rdzy i z dosyć przyzwoitym wyposażeniem, więc myślę, że jest to propozycja godna zastanowienia, jeżeli szukacie samochodów w tym segmencie. No dobra, te dwa samochody, które przedstawiłem, są samochodami, które, no umówmy się, już nie wyglądają dosyć nowocześnie jak na dzisiejsze czasy, więc teraz będzie propozycja samochodu, który wygląda zdecydowanie nowocześniej, również jest z segmentu B, a mowa o Fiacie Grande Punto, czyli tak naprawdę trzeciej generacji Fiata Punto. Na takim samochodzie swoją drogą zdawałem prawo jazdy. Grande Punto był produkowany w latach 2005 do 2018, natomiast w 2009 przyszedł dosyć mocny facelifting i wtedy nazwano to Punto z Grande Punto na Punto Evo i było oferowane jako Punto Evo. Zmieniono też wtedy deskę rozdzielczą, troszeczkę nabrała obłości, okrągłych nawiewów, no i wyglądała na pewno zdecydowanie nowocześniej. Natomiast w 2012 roku również zmieniono nazwę tego samochodu i już nie był oferowany jako Fiat Punto Evo czy Grande Punto, a jako Punto 2012, no i był produkowany do 2000, tak jak wspomniałem, 18 roku. Ceny tych samochodów zaczynają się od mniej więcej 4000 zł do około 14-15 tysięcy. Da się znaleźć egzemplarz za około 5000 zł. Jednak to już na pewno będzie troszeczkę trudniejsze wyzwanie niż w porównaniu do tych dwóch poprzednich propozycji, które Wam tutaj pokazałem, ale da się, bo przeszukałem troszeczkę aukcję i da się za około 5000 znaleźć taki samochód. Co ciekawe, występowała też wersja Abarth tego Fiata, która miała silnik 1.4 turbo o mocy około 160 koni, były też troszeczkę wzmocnione i większe te moce dostępne w różnych wersjach. No to już jest taki go-kart, no ale to już jest też cena troszeczkę inna i takiego samochodu za 5000 na pewno nie znajdziecie. A jakie silniki w Grande Punto są polecane? No to przede wszystkim 1.4, 77 koni, benzyna, no i słynne 1.9 Multijet, CDTI, JTD, w zależności od tego, w jakich samochodach był oferowany, bo on był oferowany w wielu markach pojazdów, o mocy 120 i 130 koniach w przypadku Fiata Grande Punto, Punto po prostu. Myślę, że ta propozycja jest dla tych osób, co szukają troszeczkę bardziej nowoczesnego samochodu, ale który również nie zrujnuje waszego budżetu, ale tutaj bardzo trzeba zwrócić uwagę na korozję, ponieważ w Fiacie Grande Punto nawet ona występuje bardziej niż w Peugeotie 206 czy Skodzie Fabii, o której już wspomniałem. Więc na to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę.
bo te samochody rdzewieją w oczach, niestety, jeżeli są zaniedbane. No dobra, to teraz przejdźmy do troszeczkę większego segmentu. No i zaczniemy propozycją od Opla Astry H, czyli trzeciej generacji tego modelu. Polecane silniki 1.6 115 koni oraz 1.8 125 koni, oczywiście mówię o silnikach benzynowych, natomiast jeżeli chodzi o diesla, no to tak jak w przypadku Fiata Grande Punto, tak i tutaj występował silnik 1.9, tylko tutaj o oznaczeniu CDTI, a nie Multijet. I on był tu oferowany w mocach od 100 do aż 150 koniach przy 16 zaworach. Jest to naprawdę udana jednostka, ja ją miałem w Oplu Vectrze, więc na pewno śmiało mogę Wam polecić tę jednostkę, jeżeli szukacie diesla. A jeżeli wystarczy Wam benzynka jeszcze zagazowana, to nawet ta 1.6 sobie tutaj, myślę, poradzi do takiego spokojnego przemieszczania się. Samochód ten był produkowany od 2004 roku do 2014 roku z faceliftingiem w 2006 roku. Ceny tych samochodów startują od mniej więcej 3000 zł, a kończą się na około 17 tysiącach. Opel Astra H występował w kilku wersjach nadwoziowych, począwszy od hatchbacka pięciodrzwiowego, kombi oraz wersję cabrio. Stylistyka tego samochodu raczej jest taka bardziej stonowana. Wnętrze też może na początku Was przytłaczać dużą ilością przycisków, ale jeżeli się do tego przyzwyczaicie, to nie będziecie już potem narzekać na to. Kwestia po prostu przyzwyczajenia i nauczenia się obsługi tego samochodu. Plusy to na pewno też tanie części zamienne. Da się znaleźć bez problemu egzemplarz, który nie jest pordzewiały i myślę, że w kwocie około 5000 zł bez problemu znajdziecie dosyć zadbany egzemplarz. Dodatkowo z manualną klimą, która praktycznie występowała zawsze w tej Astrze, więc myślę, że jest to też również godna propozycja samochodu do około 5000 zł. No dobra, idziemy dalej tym segmentem. Teraz Peugeot 307. 307 była produkowana od 2001 roku do 2011 roku i przeszła facelifting w 2005 roku. Ona była oferowana w różnych wersjach nadwoziowych, tak samo jak Astra, czyli hatchback pięciodrzwiowy, kombi. Przy czym warto dodać, że była wersja kombi i SW, gdzie SW miała panoramiczne okno dachowe oraz mogła posiadać 7 aż miejsc, więc no już się robi z tego taki rodzinny samochód. No i występowała też wersja 307 CC, tak jak w przypadku 206. A z jakimi silnikami szukać Peugeota 307? No to przede wszystkim silnik 1.6 o mocy 109-110 koni, w zależności od tego, na jakim portalu są podane dane techniczne, oraz 2.0 138 koni, oba można zagazować, więc będzie tańsza eksploatacja. No i oczywiście silnik 2.0 HDI, tak samo jak w przypadku Peugeota 206, o mocach 90, 109 oraz 136 koni mechanicznych. Również polecana jednostka. Co warto powiedzieć, to te samochody zaczynają się już od około 3000 zł, kończą się na około 13 tysiącach złotych. Bez problemu w cenie około 5000 zł uda Wam się znaleźć zadbany egzemplarz. Mówię tutaj bardziej o wersji hatchback i kombi, bo CC są troszeczkę droższe, więc musielibyście troszeczkę pieniędzy dołożyć, jeżeli chcielibyście taką wersję nadwoziową.
Halo, halo, a czy słyszeliście już o wtyczce LetyShops?
Jest to wtyczka, dzięki której otrzymujecie cashback za Wasze zakupy dokonywane online. Na chwilę obecną ta wtyczka współpracuje z taką ilością sklepów i dla przykładu na Allegro macie teraz 5% cashbacku, na AliExpress 20%, na Temu prawie 50%, Amazon 20%. Oczywiście te wartości ciągle się zmieniają, więc warto sobie to obserwować. Ponadto, że możecie oszczędzać na Waszych zakupach poprzez cashback, które otrzymujecie dzięki tej wtyczce, to możecie również i zarabiać. Wchodząc w zakładkę Polecaj i zarabiaj, po zarejestrowaniu się z tego linku otrzymacie swój własny link. Jeżeli wyślecie go do znajomego i on zarejestruje się z Waszego linku, to zarówno on, jak i Ty otrzymacie po 10 zł. Warunkiem jest, aby taka osoba w ciągu 30 dni dokonała zakupów poprzez tą wtyczkę za minimum 70 zł. I wtedy właśnie i Ty, i on otrzymacie po 10 zł na konto LetyShop. Tak to wygląda w moim przypadku. Jak widzicie, zarejestrowało się 58 osób i dostałem z tego 150 zł bonusu. A ile w sumie już na tym oszczędziłem i zarobiłem? Zobaczcie. W sumie zaoszczędziłem i zarobiłem na tym 655 zł. Na chwilę obecną mam do wypłaty 324 zł, a jeszcze oczekuję cashback na kwotę 23 zł, czyli w sumie tutaj będzie 350 do wypłaty. I co ważne, te pieniążki, które tutaj zgromadzicie, możecie sobie wypłacić bezpośrednio na Wasze konto, które podacie podczas rejestracji. Tak więc gorąco zachęcam Was do zainstalowania tej wtyczki, bo jak widzicie na moim przykładzie możecie naprawdę sporo na tym zarobić i zaoszczędzić. A link do tej wtyczki będziecie mieli w opisie pod filmem i wyświetla Wam się on również tutaj.
Dodam jeszcze, że LetyShop oferuje również monitorowanie cen poszczególnych produktów, więc jeżeli sobie wrzucicie produkt, który Was interesuje, no to ta wtyczka będzie monitorować ceny i powiadomi Was, gdy ta cena spadnie. A ponadto przeglądając dany produkt, też proponuję Wam od razu oferty na innych stronach, z którymi współpracuję, więc myślę, że jest to fajne rozwiązanie. No i ostatnia rzecz, którą chciałem wspomnieć o LetyShop, to to, że nie musicie korzystać z komputera, jeżeli chcecie używać tej wtyczki, tego cashbacku. Możecie również zainstalować sobie aplikację na smartfona czy też na tablet i wtedy za pośrednictwem tej aplikacji również dokonywać zakupów, no i wtedy też otrzymywać cashback i na tym zarabiać, więc serdecznie polecam. Link oczywiście w opisie pod filmem. Przechodzimy do kolejnego samochodu. Jest nim również Skoda, tym razem Octavia 1. Dlaczego jedynka, a nie dwójka? Bo jest prostsza konstrukcyjnie i łatwiej znaleźć taki samochód do około 5000 zł. Co ciekawe, Octavia wychodziła w dwóch wersjach, tak jakby wnętrza, w biedniejszej, gdzie miała taką kapliczkę, i w takiej bogatszej, którą widzicie teraz na ekranie.
Polecane silniki to na pewno 1.6 MPI o mocy 102 koni. No i jeżeli ktoś szuka mocniejszych wrażeń, to też polecaną jednostką jest 1.8 turbo o mocy 150 koni i w wersji RS o mocy 180 koni. Samochód ten występował z napędem naprzód, ale również i z napędem na 4 koła, manual i automat. Jeżeli chodzi o diesle, no to tutaj oczywiście słynne 1.9 TDI o mocy 90, 110 lub też 130 koni mechanicznych. Produkowana ta Skoda była w latach 96 do 2010. Facelifting był w 2000 roku, a od 2004 roku była równolegle oferowana z Skodą Octavią drugiej generacji i wtedy nazwano ją jako Octavia Tour. Przeważnie wtedy występuje z silnikami 1.6 wolnossącymi benzynowymi 102 konie mechaniczne. Ceny tych samochodów zaczynają się od około 3000 zł, a kończą na około 12-15 tysiącach za te najmłodsze roczniki. Bez problemu myślę, że znajdziecie taki egzemplarz do około 5000. Warto jednak przeszukać dobrze ogłoszenia, bo możecie raz znaleźć samochody, które są dosyć mocno skorodowane, jeżeli były zaniedbane, ale jeżeli były zadbane, to tej korozji nie powinno być zbyt dużo na tym samochodzie. No i też warto zwrócić uwagę właśnie, że jeżeli jest ta brzydsza deska, to możecie wtedy nie mieć nawet elektrycznych szyb z przodu, możecie nie mieć na przykład klimatyzacji, więc warto sobie przewertować ogłoszenia i sprawdzić, bo możecie naprawdę bardzo bieda edition, że tak powiem, tego samochodu znaleźć. Ale bez problemu, jeżeli poszukacie troszkę, to wersję taką z klimą i elektrycznymi szybami, czy takim podstawowym wyposażeniem na dzisiejsze czasy bez problemu też znajdziecie. No dobrze, i ostatnia propozycja na dzisiaj to znowu Opel, tym razem Vectra C, czyli trzeciej generacji. Następcą był Opel Insignia, tak dodam. Vectra C produkowana była w latach 2002-2008, facelifting w 2005 roku, gdzie gruntownie zmieniono przód tego samochodu i potem najłatwiej rozpoznacie wersję po faceliftingu. Silniki polecane to 1.8 benzyna 140 koni, aczkolwiek dużo osób mówi, że ten samochód z tym silnikiem jest troszeczkę zbyt mułowaty. Ja sam posiadałem ten samochód, ale z silnikiem 1.9 CDTI, czyli takim samym jak chociażby w Grande Punto, czy też w Oplu Astrze H i naprawdę mogę śmiało polecić tą jednostkę napędową, bo samochód zużywa naprawdę niewielkiej ilości paliwa, jest oszczędny. No wiadomo, jak się turbo zepsuje, czy tam wtryski, no to troszeczkę to was to szarpnie po kieszeni, ale myślę, że mimo wszystko jest to wersja godna polecenia. Vectra C występowała w trzech wersjach nadwoziowych: sedan, liftback oraz kombi. I moim zdaniem najładniejszą wersją nadwoziową jest liftback, taki jak ja posiadałem, bo sedan jest taki, no brzydka jest ten tyłek, że tak powiem, a kombi wygląda trochę jak karawan, jak to moja żona mówi. Występowały w wersji usportowionej OPC, były też mocniejsze silniki V6. Natomiast ja, tak jak mówię, skupiam się tutaj nad tym, żeby ten samochód był tani w eksploatacji. No jednak 5000 to nie jest duży budżet i na pewno nie chcecie dużo wydawać, więc moją rekomendacją jest silnik 1.8 benzyna, czy też 1.9 CDTI o mocy 120 lub 150 koni, w zależności czy to jest wersja 8 czy 16 zaworowa.
Tak jak w przypadku Astry H, wnętrze może Was na początku trochę przytłoczyć ilością przycisków, natomiast da się naprawdę do tego przyzwyczaić i potem nie sprawia to problemów. Przy tych samochodach należy zwrócić jednak uwagę na dwie rzeczy. Jeżeli macie skrzynię manualną, to na to, czy ta skrzynia działa poprawnie, czy nie wyje, bo z tego co wiem, to jest tam problem taki, że jest seryjnie za niski poziom oleju i nie da się go tak jakby uzupełnić ponad, bo tak jest skonstruowana ta miska i tak dalej. I potrafią się zacierać łożyska w skrzyni biegów, więc zwróćcie sobie na to uwagę podczas jazdy, czy wszystko ze skrzynią manualną jest w porządku w tym samochodzie. To jest jedna rzecz, a druga, no oczywiście stan blacharski, bo jeżeli to jest mocno przetyrany egzemplarz, no to niestety będzie wychodzić na nim dosyć solidna korozja, no jak to w Oplach, prawda? Ale bez problemu możecie znaleźć egzemplarz, który będzie wolny od tej korozji. Mój na przykład nie posiadał absolutnie żadnej korozji. Największą wadą tego samochodu, znaczy wadą, było to, że płowiały reflektory. Ja oczywiście je regenerowałem. Ceny części też są na przyzwoitym poziomie. No i jeżeli chodzi o zakup takiego samochodu, to trzeba przygotować od mniej więcej 3,5 tysiąca złotych do około 15-16 tysięcy za najnowsze roczniki i najlepiej wyposażone. Więc myślę, że spokojnie też za około 5 tysięcy złotych znajdziecie w miarę zdrowy egzemplarz, którym jeszcze pojeździcie kilka lat. I to tyle, moi drodzy, co przygotowałem dla Was, jeżeli chodzi o moją propozycję samochodów za około 5000 złotych. Przede wszystkim przy takich samochodach myślę, że najbardziej trzeba zwrócić uwagę na stan blacharski, ponieważ jeżeli były zaniedbane, no i będą mocno skorodowane, to raz, że mogą Wam już nie przejść przeglądu, a dwa, no koszty naprawy blacharki mogą być dosyć, dosyć duże. A raczej o mechanikę bym się nie bał, bo raz, że ceny tych wszystkich części do wszystkich tych samochodów, które wymieniłem, nie są jakoś przesadnie drogie, nie są duże, więc stan blacharski przede wszystkim. No jednak są to samochody do około 5000 zł, za około 5000, więc trzeba na to zwrócić uwagę. A jeżeli zapytalibyście mnie, który z tych samochodów ja bym wybrał, to na dzień dzisiejszy, ponieważ potrzebowałbym samochodu troszeczkę bardziej praktycznego, to moim zdaniem najlepszą ofertą i propozycją jest Peugeot 307 w wersji SW, ponieważ naprawdę ładne egzemplarze możecie za około 5-6 tysięcy wyhaczyć, a posiadają one duże bagażniki, fajne silniki diesla, przyzwoite wyposażenie, bo bez problemu znajdziecie taką wersję z automatyczną klimą. Dlaczego nie Vectra? A dlatego, że już Vectrę miałem, a jeżeli bym chciał Vectrę kombi, to nie do końca mi się podoba, dlatego też moja propozycja i mój wybór to byłby Peugeot 307 i myślę, że najłatwiej taki samochód będzie znaleźć w okolicach 5000 zł, jeżeli mówimy właśnie o tego typu segmencie samochodów. Dajcie znać, jakiego samochodu według Was zabrakło na tej liście i jeżeli taki odcinek Wam się spodobał i chcielibyście, żebym kontynuował tą serię, na przykład w następnym odcinku zrobił samochody do 10 tysięcy, czy też 15 tysięcy, albo jakoś tematycznie, czyli kombi do 10 tysięcy, albo rodzinne do 15 tysięcy i tak dalej, i tak dalej, to dawajcie znać w komentarzach, zostawcie dużo łapek w górę, udostępniajcie ten film. Jeżeli będzie miał pozytywny odzew, to przygotuję dla Was kolejny odcinek z tej serii.
No i to tyle. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, a my jak zwykle widzimy się w niedzielę o godzinie 9. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Cześć!